Siemanko! <laughs> Siema! Generalnie jest taka ładna pogoda. <laughs> To postanowiłem, że może nagram jakiś filmik na ten kanał Gracjanusz Litwin, bo czemu by nie? Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat, co to jest życie. Niektórzy mnie pytają, że co to jest życie? <laughs> Żebym w ogóle ja wiedział, ale nie. Czekajcie. Generalnie życie to jest kupa radości, jak i smutków, jak i innych niespodziewanych zdarzeń. Ale generalnie idąc do sedna, ja, <laughs> Gracjanusz, Gracjan, Dragon, Dragoner, mówię wam, że warto żyć, ale też nie tak po prostu żyć, żeby żyć. I też nie tak, żeby ty po prostu przeżyć. Nie, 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 nie o to sprawa chodzi. Nie, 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 nie tak. Nie. <laughs> Chodzi o to, aby cieszyć się właśnie z takich momentów, jak ja na przykład tu siedzę sobie. Jestem sam, położyłem kamerę na pieńku jakimś odłamanym. On już nie żyje, nie? Ale on żyje wiecznie zarazem. Wiecie czemu? Bo on cieszy się też tą chwilą, że słońce na niego świeci, żyjemy tu i teraz i jest fajnie. I na przykład ja sobie wyszedłem teraz, jest gdzieś 9, 10 rano, jest ładna pogoda, bo zobaczyłem, że ty, dzisiaj ma być jedynie słońce. W całym tygodniu, w ogóle miesiącu, ty, to wyjdę sobie, nie? No i wyszedłem. Jest fajnie, sympatycznie. W ogóle już samopoczucie o wiele lepsze. Tego na przykład to nagrywam, bo chcę tutaj was utożsamić z tym, żeby korzystać właśnie z okazji, bo życie w ogóle polega na tym, żeby łapać okazję. Na przykład jak ja złapałem tą pogodę, żeby się cieszyć tą właśnie chwilą. I <laughs> dlatego ja sobie tutaj siedzę i do was mówię. Generalnie jak będziecie to oglądać, zapewne pomyślicie, co on pierdoli w ogóle, ogarnij dupę, ale nie. Tu mamy sobie liście, nie? Których już prawie nie, już nie ma na drzewach, bo przecież zima się zbliża, ale sobie weźcie, złapcie taki jeden listek i sobie popatrzcie na niego, jaki on jest piękny w ogóle, jak na niego słońce świeci, nie? O, tak ładnie wygląda. Na przykład wczoraj były straszne, <laughs> straszne wiatry i generalnie wszystko sobie pospadało, gałęzie, dzikie węże, nie? Ale jest, żyjemy dalej. Ja w ogóle myślałem w nocy, że nie wiem, jakieś tornado mnie wpierdoli zaraz, bo okno mi tak <laughs> napierdalało, nie? Tak tłukło, tłukło, że to masakra, nie? Ale jestem tu i teraz. To jest tylko o tym filmik. Zostawcie komentarz, podzielcie się swoimi wrażeniami. Znaczy, nie wiem, wrażeniami? W sumie też możecie, nie? <laughs> Weźcie się w komentarzach, utożsamcie ze mną, nie wiem, poczujcie to, co ja teraz czuję i będzie spoko. No i to było na tyle. Był z wami Gracjanusz Litwin. Pszu!